Hejka.
Hej, więc dzisiaj nagrywamy dla Was tag, kto. Tu mamy pytania i
No, tu mamy pytania, więc tak, pierwsze.
może tylko kartkę pokazuję.
Kto spędza więcej czasu w łazience? No to... T.
Ja.
<laughs> Dobra, następne.
Mi się wydaje.
Kto jest bardziej oszczędny? Nie wiem.
Mi się wydaje, że ty.
Nie, nie, Paula.
Nie, bo ja wszystko... No, nie.
Ja też, ja wszystko wydaję.
No tak. Nie wiem, nikt nie jest oszczędny.
Kto ma lepsze poczucie humoru, no to jasne.
No bo ja!
<laughs> Nie.
No to ty masz jakieś dziwne poczucie humoru.
Aha, właśnie ja. Swoich żartów się nikt nie śmieje.
Ja, nie, nieprawda, ja mam dobry żart.
Właśnie tak, dobra, następne. Czekaj, a kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej?
No bo ja. <laughs> Chyba nie wiesz.
Widzisz, jak ty wyglądasz?
Aha. Aha, ładnie.
Aha. Dobra, kto więcej śpi, jest większym leniem. <laughs> Nie, ty ciągle śpisz.
Zdecydowanie ty. Ty ciągle śpisz. Wczoraj spałeś 1,5 godziny.
Ty ciągle śpisz.
A ja ci mówię, chodźmy na spacer. Nie, po co? Nie, nie idziemy.
A, wczoraj byłem zmęczony. Dobra.
Zawsze jest tak.
A kto jest mądrzejszy? No dobra.
No, no ja.
Kto lepiej gotuje? Mamy płatki z mlekiem zrobić.
Ja w ogóle nie umiem. Ale ja umiem naleśniki.
Dobra. Kto lepiej tańczy? Ja.
No bo <laughs> nie.
<laughs> Na impreza.
Aha. Nieprawda.
Kto podejmuje decyzję? D.
Też tak mi się wydaje.
D jak debil.
Bo jestem niezdecydowany.
Kto lepiej okazuje uczucia? D.
Nie, ja.
Nie, ja.
Ja.
<laughs> Nie ja.
Ja jestem taka kochana.
Kto lepiej kłamie? <laughs>
No.
Kto to ten Dominik?
Ty.
A.
Dobra, ja to wytnę. Kto zaśmiałby się?
Kto zaśmiałby się w nieodpowiednim momencie?
No też mi się tak wydaje, że ty.
Kto częściej prowokuje do kłótni? Tak.
No chyba nie.
<laughs> Nie, właśnie ty.
Chyba nie. No ty.
No ty.
Ty. Zawsze ty.
Dobra, to jest taki ten. To wytnij. Chciałem coś powiedzieć, ale nie wiem, jak to powiedzieć. <laughs> Dobra, cio.
<laughs>
Kto je więcej?
Zdecydowanie.
Bo jestem grubasem.
<laughs> Ciągle jesz. Zrób mi tosty, zrób mi naleśniki.
Jestem grubasem. Kto lubi bardziej kontrolować sytuację?
Tak, chyba. Nie, mi się wydaje, że ja.
Ta, nie, mi się wydaje, że ja.
Ja chcę mieć nie.
Ty w ogóle nie kontrolujesz sytuacji.
Bo się zawsze, ja chcę mieć wszystko zaplanowane, chcę mieć pod kontrolą.
Nie, właśnie, no ja tak samo, ja tak samo. Dobra. Kto pierwszy popłacze się w miejscu publicznym?
Mi się wydaje, że ja. Bo ty to...
Mi się wydaje, znaczy my nigdy nie płaczemy, ale... Tak, dobra, następne. Kto Się robi szybciej śpiący. No dobra.
Nie.
Tak, no ja.
Ja pierwsza chodzę spać.
Nie, ale ja ciągle usypiam.
Ty więcej śpisz, ale ja pierwsza chodzę spać. No tak, ale ja też chodzę. Nie, wcześniej.
Dobra, dobra.
Dobra, nieważne.
Kto jest większym farciarzem?
Niestety.
A w sumie to ty, bo masz mnie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, następne. Kto pierwszy potknąłby się na czerwonym dywanie?
Mi się wydaje, że ja.
Mi też się wydaje, taka sierotka. Nie?
No. Trochę.
Tego nie dodawaj. Dziękujemy wam wszystkim za oglądanie i no i było super.
A to tylko 15 pytań tak szybko minęło.
Nie, to było 20, Paula.
20?
No.
Oj.
<laughs> Nawet nie wiem.
<laughs> No.
No.
To.
Musicie subskrybować kanał Pauliny i...
Ale komentujcie. Przede wszystkim.
Nie, nie komentujcie. A!
Tak, komentuj.
No dobra, komentujcie.
No. No ja tak lubię wasze komentarze. Ale te dobre. <laughs>
No dobra, to pa!
Nie!